Psalm osiemdziesiąty siódmy. Synów Koracha, psalm, pieśń. Budowla jego jest na świętych górach. Pan miłuje bramę Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, o miasto Boże. Wymienię Rahab i Babel wśród tych, co mnie znają. Oto Filistyni i Tyr razem z Kusz powiedzą: ten i ten się tam urodził. O Syjonie zaś będzie się mówić, każdy na nim się narodził, a Najwyższy sam go umacnia. Pan spisując wylicza narody. Ten się tam urodził. I oni zaśpiewają jak tancerze. W Tobie są wszystkie me źródła. Amen. Chrystus zmartwychwstał. W jednym z wcześniejszych rozważań opartych na Psalmie osiemdziesiątym szóstym wspomniałem, że dla mnie wiara jest równoznaczna z akceptacją prawdy. To znaczy, przyjmuję, że to, co mówi Bóg, jest prawdą. A skoro tak, to wszystko, co przeczy Jego słowu, nie może być żadną tak zwaną inną prawdą. Oczywiście każdy człowiek ma wolność wierzyć w co chce, ale z mojej perspektywy to wybór między prawdą a kłamstwem. W dzisiejszym psalmie odkrywamy na nowo fundament naszej wiary. Prawdę o tym, że każdy z nas został zrodzony z miłości Boga na Syjonie. To właśnie tam znajduje się wieczernik pański. To tam, w świętej Jerozolimie, nasz ukochany Pan Jezus Chrystus oddał za nas życie, abyśmy mogli narodzić się na nowo. Wszystko to dzięki miłości Boga do człowieka. Kiedy człowiek odkrywa tę prawdę i przyjmuje ją do serca, pozostaje mu już tylko jedno – wyśpiewać radość jak psalmista w wersecie siódmym. I oni zaśpiewają jak tancerze. W Tobie są wszystkie me źródła.
Niech ten psalm będzie dla was wszystkich zaproszeniem do wdzięczności, do radości i do głębszego zjednoczenia z Bogiem w prawdzie, którą On sam objawił. Życzę wam błogosławionego czasu, modlitwy i spotkania z żywym Bogiem. Amen.